Siema widzowie, Ym, dzisiaj gramy sobie w Arm Wrestler Simulator i nie ma tych ninja jajek, nie? Na szczęście widzowie, mamy duże szczęście, bo można je otworzyć. Po prostu jestem z tego zadowolony, po prostu nie miałem czasu nagrać i tak się stało, bo inne filmy też nagrywałem, robiłem też in-, miałem też inne sprawy do załatwienia, więc no, e, nie zdążyłem po prostu, a już chciałem nagrać, g-, właściwie teraz chciałem wejść i nagrać, jak otwieram kolejne sto jajek i, i no. Więc dzisiaj, więc, y, nie wiem, czy to tak mi zostanie, y, wolę nie ryzykować, dlatego zostawię po prostu jedno jajko. Nie, nie zostawię żadnego. No i po prostu, y, wiecie, będziemy polować na y, tego Ninja Krakena, więc miejmy nadzieję, widzowie, że nam się to uda. Czekajcie, nawet jeszcze miniaturkę zrobimy. Sobie tak y, pykniemy prytysty, o, o, o. O tak. Sobie, kurde, od nowa widzowie. Ja sobie pyknę tak miniaturkę. O! Dobra, ja mam już miniaturkę do filmu. No i co, to coś nagrywa się i dobrze. Więc y, ja odpalam y, Lag Boosta i Void Boosta. Lag. Więc otwieramy, otwieramy, no i widzowie, ja, mnie chwilę tutaj nie będzie. Ja na chwilę pójdę. Nie będzie słychać też. Chyba. Yy, widzowie, jestem, jestem, jestem. O nie, przestało się otwierać. To nie, to źle. Dobra, Ninja Parrot jakiś nas nie obchodzi, widzowie. Kurde, buguje się to otwieranie tych jajek. Panda. Ninja Parrot. W sensie, no, ja już yy, nie mam jakiejś zadziwki. Nie będę się dziwił, kiedy wypadnie mi Ninja Yeti. Bo, bo, no bo nie, po prostu nie będę się zdziwił. Bo dzisiaj otwieramy już całe, przy, yy, nie wiem czy mówiłem, ale dzisiaj otwieramy wszystkie te jajka, nie? Że sto. Otwieramy po prostu wszystkie jajka. Yy, więc będziemy tak otwierać cały czas, kraftować, otwierać, kraftować, otwierać. No i... Mm, Nic fajnego nie leci. Ej, może to jest kara. O kurde. Może to jest kara za to, że po prostu, wiecie, nie otworzyłem tego na czas. I teraz nie mam nawet mityka, czyli tego Ninja Yetiego. No bo to, to nie, to tak nie może być, to, to, to tak nie będzie na sto procent. Ale wkurza mnie to, że jeszcze żaden mityk nie wypadł z dwudziestu jajek. Tak, z dwudziestu. Um. No dalej, dawajcie mi chociaż tego mityka, bo, bo naprawdę zaczynam się dziwić właśnie, czemu nawet mityk nie leci. No to wtedy to mi się nie będzie chciało otwierać, jeżeli tak jest, jak ja mówię. No to po co, jak nie będzie na przykład tego peta Ninja Krakena, ani Ninja Skrilla, ani tego Ninja Yetiego, no to, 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 to... Ja pier... No nie da się, no widzowie, ja sobie tu tak posiedzę, komentując ten widok. Yy, w tym czasie, kiedy się otwierają te jajka, myślę, że na sto procent zdążycie zostawić suba i lajka. Yy, no, będzie mi bardzo też miło, więc no, dziwi mnie to, że nie leci nic fajnego. Naprawdę dziwi mnie to. Ja pier... Ej, nie no, w ogóle dla mnie to jest to dziwne, że żaden Ninja Yeti jeszcze nie poleciał, nie? Z tylu jajek. To jest po prostu trochę dziwne. Swear I wanna die. Nie, to jest jakiś żart. Nie, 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 widzowie. Widzowie, każda łapka w górę daje mi... Y, każda łapka w górę i sub daje mi więcej szczęścia y, do tych jajek. Tak to działa. Więc dawajcie łapki w górę i subiki, bo może y, przez to prawdopodobnie będzie większe szczęście na te peciszki. Fajne. Więc no. Mm. Więc wtedy będziemy, będziemy się lepiej rozwijać, widzowie. Wtedy, dobra widzowie, dobijmy do trzystu jajek i pójdźmy sobie na lepszą krainę, trochę popakować, bo moja siła nie wygląda dobrze, bo jest to tylko dwanaście miliardów, a z czego wiem, że już jest coś po plaży, a miałem zamiar plażę wbić jako ostatnią moją krainę i no i to jest nuklear z tego co wiem, więc um, nie fajnie. Fajnie, widzowie.
O, no wreszcie! Ej, ile można było czekać, co? Ile można było na czekać na jednego mityka? Takiego za pięć procent. No, no ja nie wiem, no. Na przykład ta Ninja Panda jest za, chyba też była za sześćdziesiąt trzy procent, a za trzydzieści... Nie, bo ona była za siedemdziesiąt procent, a ten lepszy, ten Ninja Parrot trzydzieści pięć procent, o ile się nie mylę. A Ninja Yeti to, to był pięć procent. No, a, no i go wydropiliśmy naprawdę dużo, nawet wam mogę pokazać, jeżeli ktoś nie oglądał. Patrzcie, no patrzcie, nawet mamy Big Ninja Yeti Void. Tyle nam ich wyleciało. Yy, a gdzie są, gdzie jest reszta, tego nie wiem. Nie wiem, gdzie reszta, szczerze widzowie. <laughs> Nie mam pojęcia, gdzie jest reszta tych ninja Yetich. Eee, czemu nie można wyszukiwać? Ej, bo ja trafiłem ninja Yeti. A, jest tu. Jestem ślepy po prostu, widzę. Ja po prostu jestem ślepy. A nie, pamiętam, bo ja dałem yy, nie, niememowemu kana kanału trochę tych yy, po prostu big petów. Oj, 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 przez przypadek coś chyba z... Dobra. Open, no nic tutaj ciekawego. Nic. O! Dobra, kolejny Ninja Yeti. Włączamy nasze, y, nasze szczęście. Ale dobijmy to. Ej, jakiś lag był dziwny. Dobra. Jeszcze tylko dwa jajka, jeszcze tylko dwa jajka, jeszcze. Jeszcze, no dalej. Jeszcze jedno jajko i będziemy mieć trzysta. Dobra, jest. Craft all. Ups, cooldown. Huge Ninja Parrot. Czemu pokazuje, że mi, że mam zero miejsca, zero petów w E Q? Dobra, usuniemy jakieś takie pety. Dobra, widzowie. To pójdźmy sobie tu. O! Jesteśmy. I tutaj jest w ogóle enchantowanie. O. Ale to trzeba pięć rebirthów dać? Nie, to ja nie będę. Ile mam rebirthów w sumie? Nie wiem. Pokazuje to gdzieś. Nie. Co on ma za pety?
Eee! Chciałem się zapytać, czy da mi te pety? Co? Czemu to się zbugowało jakoś dziwniej, ten rogu? Eee, co? Czemu to jak... E, e, zbugowało się coś. Widzowie. Ej, skoro masz siedem... Jok mnie pokonuje szybko. Kurde. Czemu się zbugowali? A, ja wiem. Gdzie są ligi? Gdzie jest liga? No. Usunięto? A, to świetnie. Załóżmy sobie to i ile dostajemy? Ej, dwa miliony, przecież. Equip best. Aha. <clears throat> Dwa miliony, a to? Hand grip? Nie pokazuje. Dobra, ale da się określić dużo. Trzy miliony. Trzy miliony. No, dwa i pół miliona można powiedzieć. A knuckle? Mm. W sumie to nie, to nie. To się chyba najbardziej opłaca te hand grip, bo, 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 bo tak. Ej, tu pisze, że jeden B recommended, to oni zbafowali? Nie wiem, nie mam pojęcia, widzowie, ale każdym... Co jest? Kto to? Kto to jest? Yy, dobra, widzowie. Kończę odcinek i odbiorę.